Więc kontynuuję yy, zadanie. Dla jakich argumentów funkcja y równa się dwa x minus jeden przyjmuje wartość y mniejszą od jednej drugiej? Czyli y musi być mniejszy od jednej drugiej. I tak. Czyli, a wiem, że mój y to wygląda tak. Czyli za ten y podstawiam to. Więc otrzymuję dwa x minus jeden mniejsze od jednej drugiej. To siup tu, czyli dwa x mniejsze od jedna druga plus jeden, czyli dwa x mniejsze od jedna druga plus dwie drugie, czyli dwa x mniejsze od jeden plus dwa jest trzy drugie. Teraz dzielę przez dwa, czyli dzielę, lub mogę inaczej powiedzieć, że mnożę razy jedna druga, tak? Żeby mi się skróciła dwójka. Czyli mam tak, dwa razy jedna druga x mniejsze od trzy drugie razy jedna druga. Tu mi się skróciło, zostało jeden razy x, czyli x jest mniejszy od trzy razy jeden jest trzy, dwa razy dwa jest cztery. I teraz tak, trzy czwarte, liczby mniejsze od trzy czwarte są tutaj, czyli x należy od minus, do zbioru od minus nieskończoności do trzech czwartych, otwarte. Macie pytania, piszcie.